Jestem A histeryczką, jestem B panikarą, jestem C złośnicą, jestem D smutasem, jestem E klaunem, jestem F pomieszaniem różnych tych metek. Jestem G jeszcze czymś innym. Daj znać w komentarzu, czy widzisz którąś z tych historii w sobie. Histeryczka, bo jak była mała i płakała, to nikt nie powiedział jej, że jej łzy są piękne i że jej płacz jest dobry. Pani Kara, nikogo nie było z tobą w twoim lęku, dlatego jesteś teraz pani Karą. Złośnica, nie było nikogo, kto by ci wytłumaczył, że możesz odczuwać złość. Klaun, twoja ekspresja dziecięca, żywiołowość została odrzucona. Smutas, nie wolno było ci odczuwać smutku, nikogo przy tobie nie było, jak byłeś smutny. I uwierzyliśmy w takie cudze historie i nosimy takie metki ze sobą, tylko że to nie jest prawda o nas. To są zwyczajnie niezaspokojone nasze potrzeby emocjonalne. Dziękuję.